I trafiłem, jest, super. Jednak trochę takie mają takie naprowadzenie te kule, bo tak skręcają trochę, jak jest w miarę blisko cel, a jednak się porusza. To jest dobre, to jest dobre. To jest. I znowu nie wiem kto. Grimbald, aha, dobra.
Hej!
Czekasz tu na kogoś?
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
No jestem właśnie, umówiliśmy się tutaj na sprawy biznesowe.
Dlaczego czekałeś na mnie?
Jaką stawiasz ofertę?
Wyglądasz na silnego. Przyda mi się pomoc kogoś takiego jak ty.
O, poker.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Ty nie dasz sobie rady? No nie mów.
Dobrze, pomogę ci. Idź przodem.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne?
Hi.
Biada ci, jeśli stchórzysz.
Czemu miałaby mi być biada?
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tyle na ten temat.
Ej, to ja zabiłem, mam nadzieję. No i jak tam? Trzech zębaczy się bałeś? I nie mogłeś już sam
Możesz mnie nauczyć czegoś o polowaniu?
się tym zająć?
Dobrze. Co prawda do tej pory nie bardzo mi pomogłeś, ale nie zamierzam cię od razu skreślać.
Słucham? Nie zamierzam z tobą robić już jakichkolwiek interesów.
Czy nie przychodził tędy jakiś nowicjusz?
<laughs> Skoro tak twierdzisz,
Przeszło tędy dzisiaj wielu dziwnych ludzi, włączając tych dwóch żartownisiów przy kamiennym łuku.
to ten tam daleko łuk.
Faktycznie, był z nimi pewien nowicjusz z klasztoru magów ognia.
Dobra. Save. To jeszcze popatrzmy może sobie na czarnego trolla i zbierzmy słoneczny aloes, który właśnie powstaje z jego kupy. O. No zobaczmy, jakie mamy z nimi szanse. Z nim. Niewielkie. Mam nadzieję, że to się nie... Ja tu jeszcze wrócę nawet, myślę. Może nawet przed końcem... Znaczy przed, zanim pójdę do Górniczej Doliny. I muszę jeszcze go załatwić, bo to już będę miał takie trochę lepsze spele. I coś może da radę zrobić z tym, bo na razie jest lipnie i raczej nic nie jestem w stanie zrobić. To teraz nie, save już był w miarę sorki za to. Za ten stuk.
I może z nimi porozmawiajmy, albo z Ewnem nawet jeszcze. Na tym upadku Beziego.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Cześć, włóczęgo. Kolejny.
Kim jesteś?
Co to ma być? Przesłuchanie? Nie mam ci nic do powiedzenia, ale może chcesz pogadać z moim kolegą? Tylko uważaj, on nie lubi obcych.
Dobra. No, 8K.
Co tu robisz?
A co cię to obchodzi?
Szukam nowicjusza.
To bardzo ciekawe.
Tak, a kogo?
Ciebie.
Mnie? No co ty?
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ech, naiwni. I tutaj chyba zaraz zrobię cięcie, ponieważ ktoś do mnie dzwoni i wypadałoby oddzwonić.
Jeszcze cię dorwę.
Dlatego też zaraz poza...
Rozerwę cię na kawałki.
Dobra, ale hit! O! Nieźle, dlatego wolałbym tego trochę odstawić.
Jeszcze cię dorwę.
Już? Dobra, dawaj. Bam, bam, bam. No co to? Z kim? No i do kogo tutaj skaczesz, no gościu? Dobra, w takim razie już ich załatwiłem. Robię krótkie cięcie i myślę, że po nim zaraz wrócę. A ten drugi to gdzie? Nie wiem. Już się rozłożył. Już, dobra. Spotkam się za chwilę. Dobra, już jestem. Idziemy dalej. <laughs> Zabiliśmy tych włóczęgów. Jeden nam, kurczę, niezły hit, naprawdę. Myślę, że ma na jakieś mnie ogólnie ze 4 hity takie stuprocentowe i po mnie. Kretoszczur, jak ja dawno ich nie tępiłem. Ale czas to nadrobić. Jedna sztuka? O, biegnie. I kurczę, sorka, ale znowu się ktoś do mnie dobija. A nie, to jednak SMS. <laughs> Szkielet.
Do tego tam nie idziemy. Bo tam jest hardkorowo dosyć. Zapiszemy save'ik malutki. Trzeba zrobić co jakiś czas. Tam właśnie te szkielety w tej jaskini, kurczę, bronią jakiegoś dobrej broni, wiem. To jest już naprawdę wysokopoziomowa broń. Ale właściwie to po co mi ona tak naprawdę, no nie? Jestem magiem, nie potrzebuję jej. No chyba, że do sprzedaży po prostu, ale to tam jakaś może by była kilka monet. Ale też raczej nie sądzę, żeby jakaś tam powalająca kwota to była. Widzicie? I tam właśnie jest ich kilkoro. Tych poszukiwaczy trzech. Szkielet goblin to się równa lipa mała. Dwa. O, i mam poszukiwacza. Ech, dobra, teraz trzeba ich jakoś po kolei skasować. Jeszcze jeden napój i widzicie, ile już poszło? Chyba miałem 65. Kurczę, masakra. Nikt z kogo nie ma. Jest martwy nowicjusz. Dobra. 3, 4, 5. I zniknął mi z radaru, z nadajnika. 2. I znowu mi zniknął. I lecą do mnie. We dwoje. To tak średnio chyba. Aha. No cóż. Trzeba ich jeszcze dwie sztuki są ich. Ta. Trzeba jeszcze jakoś ich dobić. I oko będzie nasze, oko będzie nasze. Krwiopijca, która mnie nie interesuje. A, muszę sobie to jakoś... O kurdo! I czemu nie mogę w niego trafić?
Aha. Kurde! O, nieprzyjemna sytuacja. Napierniczają tymi fireballami, że... Może tak po prostu do nich wbić. To może by nie był zły pomysł. I tak jakoś ich na szybko... Dobra, bo chyba już mnie nie gonią. I tak ich na szybko jakoś tak wybić w miarę sprawnie. Bo innego chyba wyjścia nie widzę z tej sytuacji. Jakiś pierścioneczek chyba dostałem od tego całego amulet życia. A, przyda się, przyda się, przyda się. <laughs> Dobra. I sejwik. Kolejny. Nie, tu tam są moje osobiste zapisy z tyłu. Gdy najdzie mi ochota, to gram. <laughs> Tak poza anteną sobie. Czy coś tam eksperymentuję chyba. Do tego mi się przydaje raczej taki zapis i... Dobra, wbijamy na tą imprezkę, nie ma sensu się dłużej pierniczyć. I zakończę ten odcinek, bo mnie to wkurza już. Dawaj no. No, niekoniecznie solówkę. Dawaj. O! Gdyni, dyni, giń. Ty też giń. Wszyscy gincie. No i to chyba było lepsze o wiele niż, kurczę, bawienie się z każdym jakimiś popierdówkami tak bez sensu. To było o wiele skuteczniejsze. I właściwie nic nie odebrali, bo te kamienne łuki chroniły mnie przed drugim poszukiwaczem. Jeszcze jakiś? Jeszcze? Jeszcze? Jeszcze ktoś ma jakieś sapy? O, ty masz. No, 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 a. No właśnie, weź i podskakuj z radości. Jest się z czego cieszyć. Tylko nie zapomnijmy oka, bo to się źle skończy. Kolejnym krążeniem. I jednak chyba zakończę ten odcinek. Znaczy nagrywanie, bo chyba z tego będzie 3 odcinki. Tak, takie 12-minutowe.
Niczego tu nie znajdę.
12, 13. O, oko Innosa, jupi, mamy go. Ha, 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 ha. I kusza Dragomira. Tak, to jest ta. I właśnie to mamy oddać. To nie jest jakiś cudo normalnie technologiczne, bo jest to przeciętna kusza, tylko że to się nazywa kusza Dragomira. I chyba wartość ma taką samą jak inne kusze z tego poziomu. No cóż, to będzie chyba na tyle. Kolejne odcinki to będzie znowuż naprawa tego oka. I tak jak mówiłem, powoli przymierzanie się do czwartego rozdziału. Tak więc zakończę w tym magicznym, wyjątkowym miejscu. Trzymajcie się. No i cześć.